Tu jestem. Cześć panowie, cześć panie, witam. A właśnie, kurde, jak zerknąłem na kamerę, to zanim rund kontynuujemy, to patrzcie, co przyszło. To nie jest sponsorka. To nie jest sponsorka, ale no jak przyszło, to pokażę, co będę sam pakował. I to nie dlatego wieczorem dziś w Valoranta będę grał, bo dostałem paczkę jakąś. Z okazji pięciolecia paczka od Valoranta <laughs> przyszła. Ale to nie dlatego będę grał wieczorem dziś w Valorant, tylko że mam potencjalnie ochotę. To nie jest sponsorowane, ale zobaczymy, co w środku jest. Kasia odpakowała część. Część wiem, co jest, część nie wiem. Tylko chwilę zobaczę, czy tu nie ma żadnych danych. Otwierasz boksa, a w boksie jest... Kurde, do góry nogami. Drugi boks. Jest cena? Czekaj, ja wam może to większe dam trochę, bo faktycznie maławe jest. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Jakąś skarpetę by dosłali. Taką na rękę. Thank you from the Valorant team. Też to ja tą grę obrażam na każdym streamie ostatnimi czasy. Za co wy mi dziękujecie? Today we are celebrating 5 incredible years of Valorant. Ty, co to za dźwięki są? Kurwa, się zaczyna. A jest 20, 19:52. No, w każdym razie tak, był box, w boksie był kolejny box z Valorantem, ładny całkiem, przyznam. Jeszcze była ta kartka, ale tam takie pewnie o pięcioleciu gry. Przeczytajmy. Thank you from the Valorant team. Today we are celebrating 5 incredible years of Valorant and we couldn't have done it without you. Oh, here is to the next round, the next play, the next clutch moment. See you on the server. A patrzcie jeszcze na szybko.
Oglądam twoje streamy od czasu skały, będzie już 10 lat.
Pa.
Były momenty gorsze i lepsze, oglądałem twojego streama w Burj Khalifa jako milioner i pod mostem, jak byłem w kryzysie bezdomności.
Ale? Serio?
Już 50 zł w tym tygodniu, już więcej ze mnie nie wysjesz, złodzieju.
Ale ja z nikogo nic nie wysysam. To wy dobrowolnie przecież. A ja już mam... A. LED valorantowy. Ja już mam takiego jednego, ale ten chyba jest troszkę inny jednak. Musiałbym zapalić i zobaczyć, jak wygląda. Wydarzenie rozpocznie się za 4 minuty. Mam... Mój statek zaraz padnie. 44 chyba condition i 100% czego 100%? Ło. Jakiś myśliwiec chyba. Trakowanie ma znaczenie tu. O, kurna. <laughs> No.
Jutro atak klonów!
A to co to? Albo jakiś punkt dodatkowy, albo broń specjalna. Boosta ma pod shiftem. O kurna, ale nie wiem, gdzie jest ten, co mnie goni. Nie mogę wykręcić wystarczająco. Jest za cicho? No dla mnie na przykład to jest cicho. Ja bym mógł dać głośniej trochę. Tak z 20-30%. O to kurna chata.
O. Jak wy to słyszycie na streamach, że wy macie to tak głośno? Halo. Jak wy to słyszycie na streamach, że wy macie to tak głośno? Ledwie słychać. Ledwie słychać. Nie wiem. Mamy jakieś inne uszy, inne odbiorniki uszne. Ja słyszę to bardzo dobrze. W stosunku co do mojego głosu, głośność gry jest idealna. I fajnie się skaluje z suwakiem to. Dla mnie to nie jest głośno. Ja bym to jeszcze delikatnie podciągnął. Jeszcze kilo czereśni bagiet.
Flota ponosi ciężkie straty.
Nie wiem.
Dowództwo każe atakować. Byłoby łatwiej, gdybyśmy pozbyli się tych instalacji obronnych.
Jeśli co im się uda? Nie wiesz? A czytałem przed chwilą.
Konwój więźniów prosi o zezwolenie na lądowanie. Myśliwce TIE eskortują X-Wingi. Przyznano dostęp.
Ty zapomniałeś już? <laughs> Ja też.
Możemy lądować.
O, ale skinek. Cześć, Leroy.
Dobra, drużyno, będę szczery. To będzie niebezpieczne.
To ja? Tak, to byłem ja. Gdzie ja jestem? Tam są chyba jakieś ziomy też, idę. Rycerz? No rycerz, a jak? Mój skinek. Załóż kajdanki. A, będziemy symulowali, że więźniem jesteśmy. Chociaż... Słyszałem w dół, kiedy wchodzę na bar, czy nie?
Słuchajcie, czas wybrać swoje przebrania.
Stop. Bo to nie wydawało mi się klip.
Strażnicy dostają. Więźniowie kajdanki.
Więźniowie, strażnicy, mundury, więźniowie, kajdanki. On niech będzie więźniem, nie jestem...
Zachować czujność. Działamy w ukryciu.
A, dobra, to jest... To myślałem, że to gracz i mamy wybrać. A tu co mamy?
Dobra, ruchy.
Powaga. Tylko jakoś wolniej...
Musicie wtopić się w otoczenie. Działajcie od razu. Nie dajcie nikomu okazji do zadawania pytań.
Obudź się? Co? Jestem pewien, że słyszałem w dół, kiedy wchodzę na bar. I to od tego robocika raczej. Nie będę odgrywał RP. Po prostu idę za nim. Zwariował? Nikt nie zwariował. To nawet nie jest gracz, to jest NPC. To jest NPC. Chyba. To jest gracz? To czemu się dałem uwięzić w takim razie?
Skupcie się na generatorach emitujących jasno-niebieskie światło.
Ja chciałem grać tym, strażnikiem.
Zniszczcie je i możemy działać.
A myślałem, że to jest Jonas, który do mnie mówi, Jonas. Co ty robisz? Bo podejrzanie wygląda. No nie no.
Kto zna protokół wyłączania zasilania? O, Kilof.
I to jest myśl.
Fuszerę robi ten chłop teraz w takim razie, jak to gracz. Imersję mi rozjebał. Tym biegiem. Brawo.
Chodzi.
Wielu naszych bierze udział w akcji. Spotkajmy się w zbrojowni.
<laughs> Nie no, psujesz klimat.
Zrozumiano.
Ale mam ręce związane?
Nie wiem jak wy, ale ja zdejmuję ten hełm. Wygląda na to, że wszyscy cali. Powinno być tu bezpiecznie.
To też jest gracz? Nadzieja. Nie wiem, oni fajne mundury mają, a ja jak...
Dobrze was widzieć, Jones.
Was też dobrze widzieć.
No cóż, wygląda na to, że ograbiali wyspę. Czy to szczelina na wynos?
O, to jest ten pierwszy skin, to jest skin Tifiego? Znaczy Tifiu?
Ach, klasyk.
On był chyba kiedyś. To jest Skindes.
Nie były testowane w kosmosie, więc... Nie. Potrząsaj.
Nic mu nie będzie.
Ruchy.
Tifi? Tifiu. Tifiu miał chyba jakąś tam kosę z tym.
Mamy tu broń! Pamiętajcie, by uzupełnić zapasy.
O, Blaster E11. Czy Deltę bierzemy? A jak to wygląda jedno i drugie? Weźmy obie. Nie mogę, muszę zdecydować. Jak to strzela? Nie. Tak mrocznie strzela, bo czerwone naboje, to? To lepiej. Czy tamto? Deltę? No dobra. Skradamy? Nie wiem, daliby mi szturmowy ten skafander, no. Za bardzo się wyróżniam. Gwiazda śmierci. Chyba. Która to część Star Warsów? Nie wiem. Słuchaj. Oglądałem kiedyś jakieś Star Warsy, co ten był chłop, co miał twarz w kolorach Cherry Coke, puszki i te rogi. Grałem w Star Warsy dwie części i ledwo co pamiętam w sumie stąd. Co? No wpisz se Cherry Coke puszka, jak wyglądała czarno, czerwona i tam był chłop,
Musimy zlikwidować duże działa, by ułatwić naszym statkom robotę.
który miał kolor włosów, kolor twarzy. Vader?
Dobrze, drużyno. Zasilanie tych broni przechodzi przez kolejny pokój.
Mol? Maul? Nie wiem, co robimy. Ja robię to, co oni w sumie.
Ile jeszcze, Jones?
Coś zasilać chcieli, nie dosłyszałem w pełni.
Okej, zdejmijmy przebrania.
Otwieranie paneli ochronnych za 3, 2.
O. O.
I tu się kończy tajna część naszej misji.
No tajnie już nie będzie. Rozruba.
Jak tylko się otworzą, uderzajcie z całych sił!
Z całych sił.
I mamy to.
A co się ma otworzyć? A to, dobra. Mamy zniszczyć wszystkie. Przegrzeje się zaraz i trzeba schłodzić jak u Rambla. Chodzisz jak AI? No i co?
Dowódco, działa przestały strzelać. Zrozumiano. Niebieski 3, przejdź na pozycję do ataku.
Ale fajny skin miał. O, wspólna emotka. Kurde, nie popsujesz znowu.
Wydaje mi się, że czysto.
Jest głośno, jest głośno. Słyszę to. Ale to dobrze, bo imersja jest.
Nie musisz sprawdzać moich papierów.
Papiery mam żółte.
Warto było spróbować.
O.
Mam naprawdę złe przeczucie.
Tifiu. Jaka mimika jest zrobiona tej postaci nawet.
Wiejemy!
Kurde.
Teraz!
Dobrze zrobili mimikę. Tym bardziej, że to nie jest cutscenka, to była podczas gry sytuacja. Ładnie zrobili to. Tym bardziej, że nikt nie patrzy na to. Na dobrą sprawę, albo mało kto podchodzi i na twarz patrzy, jak jest jakaś sytuacja, że trzeba uciekać. Jakaś foczka.
Ruchy!
Jesteśmy za wami.
Skoro my wszyscy graczami jesteśmy, nie musi być jedna postać przewodnia, ten Tifiu i ten są przewodnie, bo tak to byśmy nie wiedzieli, gdzie mamy iść. Nawet. Musi być jakiś AI driver postać. Mamy te baterie zniszczyć?
Gdzie mostu? Wszystko zablokowane.
Zrób zwarcie!
No robię, strzelam, ale nie wiem nawet, czy o to chodzi, przyznam. No stwarzam pozory, że ogarniam. Ale
Szybko, do statków!
Tędy! Ruchy!
lecę za nimi. O to chodzi? <laughs> Nie no, to każdy nowy. Każdy pierwszy raz to gra. O, lag. Kurde, co jest? Brawo. Na pomóż mi, bo mnie wysadziłeś.
Nadziejo, uważaj!
Jako jedyny musiałem się wyjść, no. O, dobra, teraz ja pomogę Tifiu. Nie no. Teraz pomogę ja. Wszyscy spadli poza mną.
Nadziejo, gdzie jesteś?
Tutaj! Nie mogę do was wrócić!
O nas się nie martw! Ratuj się!
Ja sobie radę dam.
Do statku!
Nadziejo! Nadziejo! Nadziejo!
Nadzieja to chyba ukraińskie imię, czy nie?
Dlaczego nie odpowiada?
<laughs> Dopaminowe dzieci no nie są w stanie znieść chwili powagi.
Czy wszyscy są cali? Musimy się stąd jakoś wydostać.
W cutscence, no muszą. Co? Co? Nadzieja? No, pytam, bo kiedyś chodziłem z taką nadzieją jedną do klasy i ona z Ukrainy była. Ale to było jeszcze jak siwych włosów nie miałem. Hyhy? Oj nie, hyhy, <laughs> panowie. Nie. Nie, nie.
Proszę, drzwi otwierają się same.
Oj nie. Czy w siłę dała? <laughs> Nie, nie wiem. Nie pytałem. Co oni robią tu? <laughs> Nie no, jesteście okropni. Ale nie wiem, czy wy bardziej, czy ja.
Nie podoba mi się to.
To jest, nie no, po prostu była taka jedna i myślałem dlatego, że to jest ukraińskie imię.
To, co tu się wydarzyło, działo się wyłącznie zgodnie z moim planem.
O kur... Mroczny imperator. Wszyscy... Czerwony.
Twoja nędzna śmierć zamknie ostatni rozdział w historii całej tej rebelii.
Cyniczny. <laughs> Nieśmiertelny bog. O! Złote blast...
Dobra!
Twe umiejętności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
Uwaga!
O! Coś spadnie zaraz. Pozbyć się Sithów i Weta Palpatina. Ten był... To jest Palpatyn? O!
A teraz pozwolę ci odczuć całą pełnię mocy ciemnej strony.
Zostaw mnie, Sipolu.
Nie wiem, co teraz.
Pomóż Tiffy.
Mam was! Jones, trzymaj się!
Z Harrisonem Fordem to się kojarzę.
Skąd wiedziałaś, że to zadziała?
Nie wiedziałam!
Naprawdę, dobra robota.
Na chwilę mrugnąłem, oczy zamknąłem, nie wiem, jak się stąd wydostali. Cześć, Puchowski. Coś tam ta przyszła, kobieta. Wow.
<laughs> Udało nam się.
<laughs> Super.
Dobra robota, drużyno.
To niedobrze.
Co to? Nie wiem, oglądam. Kolczuga. Ale tekstury tego skina widać, że chyba trochę czasu już mają. Superman? Co? Nie wiem, wszystko już jest w tym Fortnite. Budowanie, lasery z oczu, latanie, blastery ze Star Warsów, miecze świetlne, moce, nie wiem, myśliwce do ładowania prędkości przy myśliwcach. Czekaj, co? 5... To za 5 godzin dopiero się zagra. Lepsze to niż to, co zrobili, nie wiem, czy pamiętacie, lata temu, że wyłączyli Fortnite'a na kilka dni. I chcieli nahypować, a chyba przehypowali, przyznam. I kilka dni taki ekran był. I się zbliżało chyba coraz to bardziej na ponton. Na pewno ludzie, myślę, że na stówę byli. Znaleźli się ludzie, którzy energole nakupowali i patrzyli się bezpośrednio na to. Bo może myśleli, że to jakiś kodzik się pojawi, czy że pierwsi będą i coś odkryją. Dzieci energole? Nie wszędzie jest prawo takie jak w Polsce, że nie możesz kupić energetyka mając coś 17 lat. Grał w Lies of P DLC? Nie wiem, teraz idziemy runa robić. Czyli trzeba tak, skapować FPS-ki tej gry w tle i niech se wisi. Chyba że wyjdź kliknąć.